Uświadomić sobie, że my nie spadliśmy z księżyca, tylko jesteśmy elementem natury, genialnie złożonym elementem natury i podlegamy tym samym prawom, co wszystkie istoty żyjące, rośliny, zwierzęta, ptaki na ziemi podlegają tym samym prawom. Żeby sobie zdać z tego sprawę, a nie, że my jesteśmy oderwani i natura tylko w naszym przypadku się pomyliła i zrobiła człowieka z błędem, który wymaga ciągle naprawy. Nie, nie, tak nie jest.
No tak, poza tym pamiętajmy też, że no teraz mamy bardzo rozwiniętą medycynę akademicką, ale nie zawsze tak było i ludzie też sobie jakoś musieli wtedy radzić z różnymi problemami zdrowotnymi, prawda?
Tak. Jeżeli coś nie było potrzebne 140 lat temu człowiekowi, to teraz na pewno też nie.
Ciekawe. I tu stawiamy kropkę. Gdyby ktoś chciał cię odwiedzić, z tobą popracować, to zapraszamy.
Strona nowamedycyna.com i telefon 790 714 741.